Hej kociaki, wy moje, z tej strony Benek Bencio i witam was w kolejnym odcinku z Dram. Tak, dzisiaj jest drama i dzisiaj ze mną jest Mati Hacker.
Siema, tu Mati Hacker, ja to też nagrywam na swój kanał, wszystko macie tu, nagramy, tu robimy dramę, tutaj proszę Junior mów, to masz mówić, bo ja naprawdę jestem zbulwersowany tym wszystkim, co się dzieje, tutaj mnie obrażają ludzie, ja nie wiem, co się stało, naprawdę, mów.
Słuchajcie, ten osobnik, jak on tam się zwie, bo nawet nie przyglądałem się.
Jakiś najuciak. Dablik.
Dablik, to to w ogóle jest, tak jak to...
A nie, pomyliłem się, jakiś Dablik w ogóle. To jest, nagrywa jakiś Kogamowa jakieś, Kogamowa poradnik jak pobrać Kogamowa, co to jest?
Słuchajcie, zobaczcie.
Nam się pobiera, musimy
Chyba Wesołych świąt plus green screen.
To nam się pobiera i co to jest?
Widzicie tą kamerkę?
i
Ja mam lepszą kamerkę,
Co to jest?
miał być odcinek KoGaMa.
tylko że się wstydzę troszkę swojej twarzy.
Się nie spodziewał, nie?
Co to jest?
Kim on jest w ogóle?
Co to jest? Co on robi w ogóle tutaj?
10 lat jakiś Dablik.
Wyzywał mnie. Na Facebooku do mnie pisał, że ja niby go tam coś muszę, ja się na nim wybiłem czy coś takiego, a ja mu mówię, żeby ogarnął ryj, a on mówi, że jest lepszy youtuberem.
500.
Co to w ogóle jest jakiś Dablik, 580 subskrypcji.
Nawet nie umiem dać wam tutaj, o.
Jakiś o, porobione, jakieś gówna, co to jest, co to jest?
Zobaczcie. To tylko koledzy kanał oglądają, gdzie 6 łapek w górę, 3 w dół, no 4 w dół, o. Tyle wyświetleń, niecałe 200, słuchajcie, to jest żałosne, 200 wyświetleń niektórych.
Co to jest w ogóle? No, Benek ma więcej wyświetleń, nie ma więcej wyświetleń pod filmem jak pobrać GTA 5, wszystkich tutaj. No, co to jest w ogóle jakiś youtuber, jakiś śmieszny youtuber, on nas wszystkich wyzywa, to to ma być. Ja nie wiem, co się dzieje na YouTubie, naprawdę nie wiem, jakiś śmieć mały obraża nas tu.
Patrzcie, o
Naprawdę nie wiem, o co chodzi. Najpierw Rezi, teraz ten, nie wiem, o co chodzi. Co to jest w ogóle?
Widzicie to? To jest moje wyświetlenia są. Wiecie, co ja potrafię zrobić? Ja potrafię inaczej zrobić, patrz.
No tu mi obrażał, usunął komentarze swoje, teraz taki jest. Cwaniaczek, o proszę bardzo.
Wiecie jakie... Czekaj, Maci, poczekaj, pokazuję, jaki ja jestem haker. Patrz, widzicie te wyświetlenia? I czekajcie chwilę. Ja jestem was, Maci, ja jestem Benek Bencio i zobaczcie, co teraz się stanie.
No i co się stało?
Widzicie te wyświetlenia? To? Jestem hakerem. Cześć wszystkim.
No, siema, też się z wami witam, to wrzucam zaraz, siema.